Kąty w kole. Mamy dwa typy kątów w kole. Pierwszym z nich jest kąt wpisany. To kąt, którego wierzchołek leży na okręgu, a ramiona przecinają okrąg. Więc ramiona zawierają się w tych cięciwach okręgu. Dla nas najważniejsze jest to, że ten kąt jest oparty na łuku M D. Jak łatwo zauważyć, miara tego kąta nie przekroczy stu osiemdziesięciu stopni. Będzie to zatem co najwyżej kąt rozwarty. Ale oczywiście może być to kąt ostry. Drugim typem kąta jest kąt środkowy. Jak sama nazwa wskazuje, jego wierzchołek nie leży na okręgu, tylko leży w środku tego okręgu. Więc gdybym chciał narysować taki kąt, to taki kąt środkowy wygląda mniej więcej tak. Tutaj nie mamy ograniczeń, jeśli chodzi o miarę kąta. To znaczy, że możemy mieć nawet kąt więcej niż sto osiemdziesiąt stopni, a nawet trzysta sześćdziesiąt. Więc mamy dwa typy kątów. Wpisany, jego wierzchołek znajduje się na okręgu i środkowy, jego wierzchołek znajduje się w środku okręgu. Otóż mamy bardzo ciekawą teorię. Zmierzmy sobie ten kąt. Ten kąt wpisany ma miarę, o bardzo proszę, jakieś sześćdziesiąt siedem stopni. I teraz zbuduję sobie nowy kąt, który też będzie kątem wpisanym. Ciekawostką będzie to, że ten kąt będzie miał ramiona dokładnie w tym samym miejscu, oparte na tym samym łuku. I teraz jeśli będę chciał zmierzyć miarę tego drugiego kąta, to okaże się, że jego miara jest, tutaj jest niedokładność rysunku, taka sama. O tym mówi twierdzenie o kątach wpisanych opartych na tym samym łuku. Kąty wpisane oparte na tym samym łuku mają takie same miary. Czyli gdybym zbudował jeszcze jeden kąt oparty na tym samym łuku, i zmierzył jego miarę, to również dostanę sześćdziesiąt siedem stopni. Z drobnym błędem na niedokładności rysunku. Natomiast o co chodzi z kątami środkowymi? Otóż okazuje się, że jeżeli mamy kąt środkowy i kąt wpisany oparty na tym samym łuku, to ten kąt będzie miał dwa razy większą miarę niż ten. Spróbujmy to pokazać. Tutaj mamy sto, tu mamy na przykład dziewięćdziesiąt stopni mniej więcej, a tu mamy dokładnie czterdzieści pięć. Tu zrobimy sobie sto dwadzieścia, tu dostajemy sześćdziesiąt. One są oparte na tym samym łuku. Ok. Zmieńmy kolorek, żeby go było ładnie widać. Na tym samym łuku. Zauważcie, zmiana. Tutaj mamy osiemdziesiąt, tu mamy czterdzieści. Ważne jest to, żeby były oparte na tym samym łuku. Ale co do kąta środkowego trzeba zauważyć jeszcze jedną interesującą rzecz. Kąt środkowy tworzy trójkąt. Jaki trójkąt? Otóż tworzy trójkąt równoramienny. Dlaczego? Otóż dlatego, że to, ten odcinek, zarówno i ten odcinek są promieniami naszego okręgu. Więc nieważne jak narysujemy, jeśli dokładnie pamiętamy własność, własność jest następująca. Kąty przy podstawie w trójkącie równoramiennym mają taką samą miarę. Proszę zobaczyć, oba mają dwadzieścia osiem stopni. Jeśli będę zmieniać wartości kątów, to jednak mimo wszystko kąty tu będą identyczne co do miary. Będziemy ten fakt bardzo często wykorzystywać. A co się stanie, jeśli kąt tutaj środkowy będzie kątem półpełnym. Po pierwsze, zauważcie, że odcinek B K jest średnicą, ale kąt wpisany, który jest oparty na półokręgu, czyli na tej średnicy, jest dokładnie kątem prostym. A więc w tej sytuacji mamy twierdzenie o kącie wpisanym opartym na średnicy. Taki kąt musi być kątem prostym. Jeśli wybiorę dowolny punkt na okręgu i zbuduję kąt, to mam stuprocentową pewność, że ten kąt będzie kątem prostym. Nie ma znaczenia, gdzie ten punkt leży, zawsze to będzie kąt prosty. Przyjrzyjmy się teraz temu rysunkowi. Mamy tutaj okrąg podzielony na łuki równej długości. Narysujmy sobie ten odcinek i ten odcinek. To jest oczywiście kąt środkowy. Tu mamy promienie okręgu. Pytanie brzmi, jaka jest miara tego kąta? Policzmy łuki. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Ponieważ te łuki są tej samej długości, to oznacza ni mniej, ni więcej, tylko to, że te kąty są takie same. Ponieważ miara tego kąta środkowego w całości wynosi trzysta sześćdziesiąt stopni, oznacza to, że by policzyć miarę jednego z tych kątów, alfa, wystarczy, że podzielę trzysta sześćdziesiąt stopni na dwanaście. A to znaczy, że każdy z tych kątów ma stopni trzydzieści.
A tak przy okazji, skoro tam u góry jest trzydzieści, to możemy zapytać się, jaki jest, jaki jest tutaj kąt i jaki tutaj. Ponieważ to jest trójkąt równoramienny, to znaczy, że pozostałe dwa kąty mają w sumie sto pięćdziesiąt stopni. No ale skoro są równe, to możemy podzielić na dwa i dostać, że miara jednego z tych kątów to siedemdziesiąt pięć stopni. Tak sobie radzimy w tego typu sytuacjach. No i mamy pierwszych kilka zadań. Chcemy obliczyć miarę tego kąta. No więc pamiętamy o tej własności, że kąty wpisane oparte na tym samym łuku muszą być, muszą mieć taką samą miarę. Więc ten łuk, ten tutaj, to jest łuk wspólny zarówno dla tego kąta, jak i dla tego. A to oznacza, że tutaj też jest alfa. Ponadto jeśli tu jest kąt prosty, to i tu jest kąt prosty. A to oznacza, że ten kąt alfa musi mieć pięćdziesiąt stopni, bo suma miar kątów w trójkącie wynosi sto osiemdziesiąt stopni. A więc prawidłowa odpowiedź to pięćdziesiąt stopni. Zobaczmy teraz, jak zrobić to zadanie. Chcemy znaleźć miarę kąta alfa. Wpierw zauważamy, że kąt alfa, kąt alfa to kąt, o mierz, kąt A B C. Przypominam, że w tym zapisie B oznacza wierzchołek kąta, a A i C wskazują na ramiona. Nie wiem, ile wynosi kąt alfa, ale wiem, że ten kąt ma miarę dwieście stopni, bo razem muszą mieć trzysta sześćdziesiąt. Zarówno kąt alfa, jak i ten przeze mnie dorysowany, jest oparty na łuku dłuższym A C, bo mamy, proszę Państwa, dwa łuki A C. Krótszy to jest ten łuk i dłuższy to jest ten łuk.
Ale ten trójkąt jest kątem środkowym, a ten wpisany. Przypominamy sobie twierdzenie, które mówi, że kąt wpisany, oparty na tym samym łuku co środkowy, jest od niego dwa razy mniejszy. Tak? Więc jeśli tu mamy stopni, tak jak na rysunku dwieście, to oznacza, że kąt alfa musi mieć miarę stu stopni. Następne zadanie. Opiera się na dokładnie tym samym problemie. Mamy znaleźć miarę kąta alfa. Po pierwsze zauważamy, że kąt czterdzieści stopni i ten kąt są oparte na tym samym łuku. Pamiętając o twier- tym twierdzeniu, wiemy, że miara kąta środkowego, czyli tego tutaj, tu jest środkowy, tu jest wpisany. Więc jeśli ten ma czterdzieści, to miara tego kąta w sumie daje alfa plus trzydzieści musi być równa dwa razy czterdzieści, czyli osiemdziesiąt. A zatem alfa to jest pięćdziesiąt stopni. I przyjrzyjmy się następnemu zadaniu. W następnym zadaniu mamy znaleźć miarę kąta alfa. Wpierw zauważmy, że kąt alfa, ten, jest oparty na tym łuku A D C i na tym samym łuku jest oparty kąt środkowy A S C, czyli ten jest środkowy, a ten jest wpisany. Teraz zauważmy, że kąt sto osiemnaście stopni jest oparty na dłuższym łuku A C, on jest oparty na tym łuku.
To jest kąt beta. Kąt środkowy oparty na tym łuku jest tutaj. Czyli to jest środkowy, to jest wpisany, oparte na niebieskim łuku. Skoro kąt beta ma miarę sto osiemnaście stopni, to kąt środkowy ma miarę dwa beta, czyli ma dwa razy więcej, czyli będzie miał dwieście trzydzieści sześć stopni. Skoro tak, to ten czerwony kąt środkowy musi być dopełnieniem do trzystu sześćdziesięciu, więc musi mieć sto dwadzieścia cztery. Ten kąt ma sto dwadzieścia cztery stopnie. A skoro tak, to ten kąt musi mieć dwa razy mniejszą miarę, czyli musi mieć sześćdziesiąt dwa stopnie. Jak obliczyć miarę takiego kąta? Nie jest to trudne, jeśli będziemy pamiętać o naszym dzieleniu pizzy. Wówczas zauważamy po pierwsze, że chcemy wiedzieć, ile wynosi miara jednego kąta środkowego, kąta jednego kawałka pizzy. Czyli ile wynosi miara tego kąta. No cóż, miara tego kąta, łatwo ją wyliczyć, bo dzielimy trzysta sześćdziesiąt stopni na tyle kawałków, ile powstało. Policzmy je. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. A to oznacza, że jeden kawałek pizzy ma trzydzieści sześć stopni. Fantastycznie. Co to oznacza dla naszego zadania? Zmierzmy miarę tego kąta. Jest to kąt środkowy, który się składa z raz, dwa, z trzech naszych kawałków po trzydzieści sześć stopni. To znaczy, że ten kąt środkowy ma sto osiem stopni. No świetnie. Ale teraz przypominamy sobie twierdzenie o kącie wpisanym i środkowym. Jeśli kąt środkowy oparty na danym łuku ma miarę beta, to ten kąt jest beta pół. Zauważmy, że oba kąty, zarówno ten, jak i przez nas szukany ten, ma, jest oparty na tym łuku.
A skoro ten kąt ma sto osiem i jest środkowy, to miara tego kąta wpisanego będzie dwa razy mniejsza, będzie wynosić pięćdziesiąt cztery stopnie. No i bardzo podobna historia. Chcemy znaleźć miarę tego czerwonego kąta. Tworzymy sobie najpierw kąt środkowy. Tu gdzieś jest środek i to jest kąt środkowy. Zauważcie, że te kąty mają w tych samych miejscach punkty zaczepienia na okręgu. Oczywiście ten kąt środkowy jest oparty na tym łuku. Ile wynosi jeden kawałek pizzy? Bo mamy tych kawałków tutaj trzy. Policzmy łuki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. A więc muszę trzysta sześćdziesiąt stopni podzielić na osiem. Daje nam to oczywiście czterdzieści pięć stopni. To znaczy, że miara niebieskiego kąta środkowego opartego na łuku G D to sto trzydzieści pięć stopni. Skoro tak, to kąt środkowy, który jest też oparty na tym łuku, ma miarę dwa razy mniejszą, czyli wynosi w tym wypadku sześćdziesiąt siedem stopni i pół. I to na tyle.